Dziś was nie pomorduję, ale 15 minut powiem. Pierwsze czytanie jest przerażające Malachiasza. Przyjdzie Syn Człowieczy, na którego czekacie, poprzedzi go anioł. Ale kto to przeżyje, kiedy on przyjdzie? Ale my idziemy z Matką Bożą. Piąte objawienie, 2 luty 1610 roku, w pół do drugiej w nocy, Matka Marianna, skończywszy modlitwy, rozmyślała temat pokory i posłuszeństwa Maryi. I zabierała się ku wyjściu z prezbiteru, kiedy nagle ogarnął ją w głębi uczuć radości i strachu naraz, po czym ujrzała, przyglądając się jej z uprzejmością i surowością i bez słowa Matkę Bożą pomyślności, dobrego sukcesu. Rzadko to zdarza w orędziach, w cudzysłowie, żeby Matka Boża była tak grubiańska i do niej mówi: kreaturo o twardym i sercu i powolnym działaniu, bo się jej nie spieszy z figurą. Dlatego tu rozumcie mnie, że są dzieła, tak czas jest szybki, że wiele dzieł robimy niespodziewanie i błysko. Usłysz od Matki Bożej kreaturo o twardym sercu i powolnym działaniu. Przez budowę mojej statuy obdarzam swoimi względami nie tylko Ciebie i swój klasztor, ale i także innych ludzi. Na przestrzeni wieków klasztor jest fortecą i przyniesie zbawienie wielu duszom, wydobywając z otchłani grzechu te, które tam się znajdują. Bóg bowiem błogosławiony jest w duszach. Gdybyś wiedziała, ile nawróceń będzie dzięki niemu. Czy chcesz być odpowiedzialna za utratę tych dusz? Patrzymy na dzisiejszą rzeczywistość Quito i tego sanktuarium. W Quito nikt o nim nic nie wie. Gdyby nie przypadek, dzisiaj nasz jeden z rycerzy natrafił, to byśmy żadnej figurki kupili, bo w żadnym sklepie poza klasztorem nie ma figurek. Siostry, kiedy usłyszały, że chcemy kupić 100, więc poszła na godzinę szukając i doliczyła się, że ma 9 figurek i 8. Myśmy to wszystko wykupili, to niektórzy chcieli po 6 czy coś, no i nie ma.
Rano jest procesja. Przede mną patrzę, łup ze krzyż chorągwie na ziemię, pisk, wrzask, myślałem demon. A tu się pobili swoi. Pobili się. Tak, gdzie wszędzie jest dwóch gospodarzy. Okazuje się, że Quito mocno interesuje się masoneria. Elegancka, ubrana obsługa rano się pojawia, opaski czarne na rękach, no i gonią bardziej kiepsko ubrani, z takimi koszulkami narzuconymi jak na mecze piłkarskie, tylko z obrazami. To jest obsługa kościoła, sióstr zakonnych, a tamto bractwo masoneria. Nie ma żadnego księdza. Przynajmniej mówicie, że przedstawiciele bractwa Piusa X tam są przy ołtarzu, lefebryści. No, logicznie myślisz, no, jakim prawem? Się nikt ich w kościele nie puści, a tu są. To się wszystko, moi drodzy, perfekcyjnie składa. Później dowiadujemy od sióstr, że one są całkowicie na bok odpchnięte, bo one są klauzulowe, nie mają na to nic wpływu. Porannej procesji znikli. Nie było już w opaskach, została tylko służba sióstr zakonnych. Elegancko chodzący panowie wczoraj wieczór, zaraz myślałem sobie, kawalerowie maltańscy lub ten, jak się nazywa ten Kolumbowie, to widać w twarzy, że któryś to stopień, wyćwiczeni, aroganccy przy ołtarzu, dzieci tak jak gdyby byli na wystąpieniu. Dziś odkrywamy wszystko, co tu się dzieje. Z drugiej strony, gdyby nie było tych piusowców, kto by spowiadał? Dzisiaj od rana siedzą, wychodziliśmy po piątej, jeszcze ludzie w kolejce stoją, siedzi dwóch, spowiadają bez przerwy. Byliśmy świadkami różnych modlitw trydenckich i tych takich człowieczych, super odnowione trony. One były przywiezione wczoraj, bo były folii ozłocone, perfekcyjnie przygotowane na mszę świętą. Przychodzi jedna msza, klaskanie, okrzyki, gadanie, druga, na której byliśmy, trydencka, wyciszenie, rozśpiewanie. Bóg z Matką Bożą mają przedziwne plany dla tego miejsca. Kapłani, którzy byli wierni, to byli z Filipin, z Ameryki, z Francji, wszyscy z Bractwa Piusa X. Na procesji dziś rano było 3000 ludzi, to tak dużo.
Zaskoczyła mnie policja, orkiestra policyjna. Nikt nie pilnuje dróg, żadnej policji. Przechodzą, idą. I czemu tyle huku? Dziś rozumiem. Tyle, co wybiło wczoraj i dzisiaj, przecież to jest niebo na nasze polskie warunki, to jest kilkanaście tysięcy złotych. Przecież to są naboje nie za 50 złotych, te rakiety mają swoją wartość. W czasie procesji żadnej obsługi. Ktoś tam gra na akordeonie, głosik słaby. Ta bitwa o ten klasztor trwa. Uderzyło mnie to, co powiedzieli dzisiaj. W żadnym kramie nigdzie nie ma figurki Matki Bożej dobrego sukcesu. W tylu miejscach byliśmy, to było kilkaset kramów, gdzie zawsze kupiłeś Matkę Bożą z danego rejonu. Tu nie ma. Rano otrzymali wiadomość. Masoneria kontroluje te uroczystości. Panowie elegancko ubrani, chodzący koło ołtarza na super luzacko, w białych rękawiczkach, podobnie jak my, wyćwiczeni, opaski. Tyle razy planowano to miejsce zburzyć i przejąć. Bitwa dalej trwa, ale Matka Boża dotrzymuje słowa, klasztor jest fortecą i przyniesie zbawienie wielu duszom. Zaskoczyło mnie świadectwo. Siostry czekały dziś na Polaków. I później nas zaproszono, nasz goniec wiadomo, żebyśmy przyszli, pomogli się modlić w 3:30. Stąd nie poszliśmy nigdy, nigdzie poszliśmy na tę mszę świętą. Obawy, o których wspominam, są następujące. A jeszcze wtedy Marianna odpowiada jej: Twoje zarzuty są sprawiedliwe i z pokorą je przyjmę przed Bogiem, ale pozwól, że przedstawię Ci swoje obawy i proszę o łaskę, której jako matka nie może odmówić. Obawy, o których wspominam, są następujące, mówi Marianna. Ludzie w tym kraju mają skłonność do ubóstwiania wszystkiego. Stąd oni mają taką skłonność do i całowania. Ta sprawa może być dla nich okazją do posunięcia się do bałwochwalczych praktyk.
Łaska, o którą proszę, to spraw, by moje imię nie było ujawnione, abyś ty sama jako suweren królowa, którą jesteś, mogła być uwielbiana. Poza tym proszę cię, byś mogła się zmierzyć jeszcze raz, gdyż okazuje się, byś pozwolił się zmierzyć raz, gdyż okazuje się niemożliwe, by otworzyć się w rzeźbie dokładnie taką, jaką jesteś. Nawet jeśli w tym dziele uczestniczą duchy angeliczne. Królowa Niebios odpowiada: córko najmilsza, twoja pokora jest miła mojemu sercu. Jak tylko będzie to możliwe, udaj do biskupa i przekaż mu ode mnie to, co ci powiedziałem ostatnim razem. Powiedz mu, że będzie żył 2 lata i 2 miesiące. Umrze nagle. I to on ma konsekrować tę figurę. Nie zwlekaj z prośbą, wykonanie tej statuły, mojej statuły, czas ucieka, pozostało mu jeszcze 2 lata życia. Pominęło już 2 miesiące, ona nie zrobiła nic. A on właśnie został wybrany na poświęcenie jej krzyżmem świętym i umieszczenia w jej miejscu, które ci określiłam. Ta figura jest tylko wystawiana na te dni uroczystości. Jutro już wraca do pomieszczenia ksieni. Tego oryginału nikt nie będzie widział. Pytam się, czy tam można było po schodkach wyjść, żeby dotknąć figurki Matki Bożej, tak jak u Jakuba czy wszędzie. Blokują, nikogo nie wpuszczają, żeby ludzie tam nie chodzili. Bo tam jest po to zrobione to miejsce, żeby, jak jest w Hiszpanii, oddawać cześć Matce Bożej, wyjść po schodkach, uklęknąć, ucałować, coś powiedzieć. Ponadto powiedz mu, że w ostatnich godzinach jego życia my, ty i ja, będziemy przy nim, by mu towarzyszyć w ostatniej drodze. Jeśli zapytacie, w jaki sposób ty będziesz, mogłeś tam znaleźć odpowiedź, że dla Boga i dla Jego Najświętszej Matki nie ma rzeczy niemożliwych, gdyż są ponad wszelkim stworzeniem. Jak szedłem na przesłuchania do kurii w 2009 roku, Pan powiedział pytanie, powiedzał mi, jakim prawem to czynisz. Dostałem odpowiedź. Prawem, jaki ci nadał Kościół mocą święceń kapłańskich dzieci. W sekundzie uzdrowiony. Nie zapytali się mnie, rozumiecie? Jakim prawem to czynisz? Prawem mocą święceń, jaki mi nadał Kościół Święty Katolicki.
Zdaje się, że tą drugą prośbę Marianny Matka Boża wysłuchała, bo nikt o niej nie wiedział. Jeśli Bóg pozwoli, to może jutro zobaczymy. Jej ciało się nie psuje. Jest zachowane, zaschnięte, rozumiecie? Twoja prośba, abyś pozostała anonimowa, podoba mi się i zrobię to tak, jak chcesz. Dopiero pod koniec XIX wieku opublikowano jej orędzia. Masoneria boi się tej prawdy, więc perfekcyjnie pilnuje Quito, bo tam jest masę prawdy o niej. Bo nam mnie wyśmiewano, że ma 9 wieków istnienia. A tu jest jasno, półtora wieku wcześniej, przed wyjściem oficjalnym jest o niej mowa. Powiedz biskupowi, że jest moją wolą i wolą mojego najświętszego Syna, aby twoje imię za wszelką cenę nie było ujawnione. Tak na zewnątrz, jak i wewnątrz Kościoła. Na dzień dzisiejszy nikomu nie jest potrzebne wiedzieć, jak do tego doszło i w jaki sposób została wykonana statua. Wszystko będzie dopiero znane w XX wieku. Tu w kazaniu słyszeliśmy, że i ten z tej przyświętej, radosnej, powiedzmy, rewolucji soborowej i ten drugi Amerykanin mówili, wszyscy odnosi się do Marianny jako do żertwy za Kościół w XX wieku i za nas. W międzyczasie Kościół będzie atakowany przez hordy masońskie, a Ekwador, ten biedny kraj, umierać będzie z powodu upadku obyczajów, niepohamowanej rozpusty, bezbożnej pracy, prasy i świeckiego wychowania. W tych czasach powszechnego spustoszenia deprawacją dominować będzie nieczystość, bałwochwalstwo i świętokradztwo. A ci, którzy powinni ten stan głośno napiętnować, będą milczeć. Wiedz o tym, moja córka, kiedy w XX wieku twoje imię będzie znane, wielu nie uwierzy, mówiąc, że taka pobożność nie podoba się Bogu. Tak byliśmy w tej dolinie na 3700, na miejscu objawień. Jaka to była miejscowość? Cuenca, a tam jechaliśmy już.
Powiem. Cajas.
Cajas. Cajas. Dziś Pan Jezus daje dar. Nasze rycerki spotykają siostrę zakonną. 50-50 wymiana zdań, że my byli w Cajas, a ona nam mówi, ja tam też byłam jako dziewczyna. Widziałam cud słońca. Wszystko to prawda. Dziś spotkaliśmy świadka naocznego, dzieci.
A jakie jest piękne świadectwo, gdzie nasze córki spotkały dwie bliźniaczki siostry zakonne. Do siebie podobne jak dwie bułeczki. Popłakały się razem z naszymi. Ile daje Bóg takich znaków. Oczywiście, że pojawią się tacy, którzy nie uwierzą, jak w te orędzia, że taka pobożność nie podoba się Bogu. Ale wielkie cierpienia moich córek i twoje obecne cierpienia będą jak melodyjny koncert pokory i pokuty, zachowane dla mojego najświętszego serca i dla mnie. Dlatego dziś, kiedy rano odkryliśmy dramat klasztoru, to jest to wpisane w tę nutę. Wielkie cierpienia moich córek jest wpisane w tę melodię pokuty, w koncert pokory i pokuty, zachowane dla mojego najświętszego Syna. Od wrzasku byłem 20 metrów, widziałem, jak lecą chorągwie na ziemię. Nie? No. Piski, wrzaski, myślę, diabeł, nie? A tu się leją dwie opcje, stąd też takie zamieszanie i później my się znaleźli na końcu, no bo ten się drze w kapelusie, przejście, no i przyszli do feretronów rozwalonych, przód polazł do przodu, no i musieli stanąć. Małżonek Boski i ja, matka, i ty też będziemy opiekować się naszymi córkami z wysokości nieba. Będziemy ich prowadzić drogę prostą do raju. Droga prosta to cierpienie, żebyście rozumieli myślenie Boga. Nie? To jest prosta. Tym, co przysparzać im będzie najwięcej trudu, będą zwątpiać współsióstr, co zwiększy ich cierpienia, ale również ich zasługi. Jest tam taki piękny obraz, bo ona to jak dostała strzała, ty kreaturo, no to od razu o sznuru przypomniała wszystkim, więc mamy tam po lewej ten obraz, gdzie Matka Boża chwyta, bierze swój sznur ze swojej sukni, podaje jej, bo to trzeba, bo teraz jest potrzebny dowód dla Marianny.
Weź długość sznura. Ona podaje, Matka Boża mierzy, dopiero swój. I zamkniona scena, jak Matka Boża trzyma sznur, a ten zwisa do dołu. Podaj mi koniec sznura, którym cię jesteś opasana, symbol czystości małżonki boskiego Jezusa, aby mogła podnieść go do czoła. Drugi koniec przyłóż do prawej stopy. Długość sznura będzie wymiarem mojego wzrostu. Po takich doświadczeniach pokorna służebnica wykonuje wszystko. Kiedy podniosła oczy, podała sznur, ujrzała Dziecię Boże w pozycji stojącej, którem sznura dotykające, czyli Pan Jezus wziął sznur i dotknął czoła swojej matki. Następnie podnosząc wdzięcznie rączkę, podało sznur matce Mariannie, mówiąc: małżonko umiłowana, masz już teraz wymiar wzrostu mojej najświętszej matki, jak sobie życzyłaś. Zachowaj sznur z uszanowaniem, gdyż pragnę, aby liczne małżonki, które będą mieć na przestrzeni wieków tym sznurem były się wymierzały. Jakie to jest relikwiarz wiary, jak on tam jest. Czyli przy wszystkich obłóczynach najpierw wszyscy się opasują tym sznurem. Miara była podana. Czy wiesz, jak chciałabym, aby one były wymierzone? Chodziło jeszcze o zakonne, wymierzę ich w pokorę, wyciszenie, miłosierdzie, cierpliwość i miłość do mnie i do mojej błogosławionej matki, mówi Pan Jezus. Nazajutrz Maria, siostra Marianna, dostała przyspieszenia i rozpoczęła załatwiać dzieło figury. Rozmawiała z ojcem duchowym Żanuan Janem od Matki Bożej, następnie z biskupem Squito, który zobowiązał się załatwić wszystkie klucze do klasztoru dla statuły i koronę zaś ofiarowała kapituła katedralna. To już idzie później szybko. 11 lat temu był wspomniany rzeźbiarz Franciszek, ale on zbagatelizowała. Oczywiście został Franciszek poproszony o wykonanie figury 2 dni. Wyraził zadowolenie z pewnego zadania i natychmiast udał się do poszukiwania specjalnego drzewa. By figura mogła przetrwać jak najdłużej. Pod koniec sierpnia przybył do klasztoru z bezcennym drzewem, czyli szukał prawie pół roku drzewa na figurę. Przyrzekł rozpocząć pracę nad rzeźbą 15 września na wniebowzięcie Matki Bożej. Od samego początku dał się mocno zmieniony, często widziany przy pracy ze łzami w oczach.
Biskup, który odwiedził go kilka razy, zawsze odchodził wzruszony. W końcu przybyła markiza Maria de Jolanda i zobowiązała się podjąć starania ufundowania przez rodzinę w Hiszpanii złotego pastorału. Będąc tak zacną fundatorką, poprosiła siostry, czy by mogła zobaczyć ten sznur, który miała w ręku Matka Boża i Dzieci Jezus. Wzięła go do ręki i poczuła, że jej kontuzjowana podczas upadku kilka dni temu ręka lewa staje się nagle zdrowa. I tu dokończę tylko szybciutko. Pracę nad figurą Misiu, pomóż mi, anieleczku, dzisiaj. Tu musi być trwały dość szybko, już w styczniu 1611 była na ukończeniu. 11 stycznia szły siostry na modlitwę do kościoła i usłyszały przepiękną modlitwę. Przyspieszyły kroku i zachwytem ujrzały prezbiterium wypełnione światłem niebieskim, a głosy anielskie przy akompaniencie boskiej muzyki zaintonowały Salva Sancta Pares. Stąd to moje półroczne bicie się, żeby się nauczyć tej melodii. Później niektórym się zwiertło, bo 5 dni przed moim wyjazdem mają jeszcze uwagi. No ja już dałem uwagi. Ja mam to w kwito śpiewać, a ty mi masz następne uwagi muzyczne. Więc coś czasami nie dziw się, że po prostu jest czas i wysłucham, a później pyknę. Siostry były zaszokowane, bo ujrzały figurę wykończoną. A był problem z twarzą, bo wiedziały, że jest niewykończona. Figura była tak mistycznie zrobiona, że podchodziły do figury i nie mogły się napatrzeć. O umówionej godzinie do klasztoru przybył rzeźbiarz Francisco del Castillo, aby położyć ostatnią warstwę koloru na swoim wielkim dziele, przynosząc sobie najcenniejsze barwniki, jakie udało się mu zdobyć.
Kiedy wszedł, krzyknął: Matko, co tu się stało? Ta wspaniała figura nie jest moim dziełem. Nie mogę wyrazić tego, co czuję w moim sercu. To jest anielskie dzieło, ludzka ręka tej ziemi nie mogła go wykonać. Żaden rzeźbiarz, nawet gdyby był ekspertem, nie jest w stanie otworzyć podobnej perfekcji. Upadł do stóp na oczach sióstr statuy i rzewnie płakał. Podniósł się i od razu poprosił o papier, że chce złożyć świadectwo, że ten ostatni etap to nie jest jego dzieło. I mówi, napisał tam, ostatni raz byłem tu 6 dni temu, kiedy ją zostawiłem w prezbiterium. To, co teraz widzę, nie jest moje dzieło. Biskup został o tym wydarzeniu poinformowany. Poprosił Mariannę do konfesjonału. Ta opowiedziała mu wszystko, moi drodzy, z detalami o całym objawieniu, to co widziała, to co widziały siostry. Jutro opowiem, jakie mu dawała świadectwa, co ona widziała tego 11 wieczór, kiedy przybyła do prezbiterium, gdzie była figura Matki Bożej. Amen.